Już schodzę. Tak wyżej poszłam, że dotknęłam kuli.
Widziałam.
Ratunku! Ratunku!
<laughs> No, musisz chyba... No, tak. Dobrze.
Ratunku!
Wyżej sobie nóżkę daj.
Tu?
No pewnie. Tak, super.
Boję się.
Nie, żartujesz. O, świetnie.
A, nie żartuję.
<laughs> No.
Teraz jestem taka jak ty.
No, wyższa jesteś ode mnie.
Aha. Jestem wyższa od ciebie. Teraz jestem wyższa, jeszcze wyższa.
Mhm. No i już popatrz, jak masz niewiele na dół.
Tak. A ratunku!
Ratunku!
<laughs> Ty nie mów lepiej ratunku, bo nie potrzebujesz pomocy.
Nie potrzebujesz pomocy?
<laughs> Więc teraz jestem taka jak ty.
No. Tak, teraz może już tak.
O.
Świetnie.
Teraz jestem taka jak nie ty.
No.
Teraz jestem niższa niż ty. Teraz.
No i jesteś już na samym dole.
Tak.